Hejka kochani, witajcie na kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłam, że przedstawię Wam top pięć groźnych wypadków, które miały miejsce przede wszystkim w sporcie. Na zawodach, na olimpiadzie, podczas ćwiczeń. Zresztą przekonacie się sami, jak będziecie oglądać do końca, także zachęcam Was tak jak zawsze do zostawienia łapki w górę, a tymczasem zaczynamy. Wszyscy wiemy, że nie wszystkie sporty są w pełni bezpieczne, ale jednak cieszą się dużą popularnością i dużo osób je przez to ogląda. Nie trzeba tu daleko szukać, bo wystarczy pomyśleć o skokach narciarskich. Kolejnym takim sportem są chociażby wyścigi samochodowe, czy też jazda figurowa na lodzie, gdzie też było dużo wypadków, ale no nie tylko, bo tak jak mówię, szukać można tego naprawdę wiele. Dzisiaj ja wybrałam dla Was pięć takich sytuacji, gdzie rzeczywiście doszło do śmiertelnych wypadków. Pierwszy wypadek miał miejsce właśnie na torze wyścigowym i dotyczył konkretnie Dale'a Earnhardta. Dale, jadąc już autem, zetknął się bokiem z Marlinem Schraderem, czyli z kolejnym zawodnikiem, no i tym samym zboczył z kursu. Wiadomo, próbował on jeszcze odzyskać kontrolę nad pojazdem i zawrócić na tor, ale niestety się to nie udało. I zderzył się z kolejnym zawodnikiem, co skończyło się tym, no, że ciągnął swój samochód po torze. I niestety później było już tylko gorzej, bo zderzył się czołowo ze ścianą oporową pod krytycznym kątem, uszkadzając przy tym samochód. Szacowana prędkość, którą wtedy mógł osiągnąć, jest podawana do prawie dwustu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli naprawdę bardzo dużo. I okazało się, że była to już wystarczająca prędkość do zerwania zespołu prawego tylnego koła z samochodu. Po tym, jak oba samochody zatrzymały się na bramce, Schrader właśnie, który nie doznał większych obrażeń, wysiadł z samochodu, no i poszedł sprawdzić, jak wygląda sytuacja u jego przeciwnika, czyli u Dale'a. E, okazało się, że siatka okienna Dale'a wciąż była podniesiona, a Schrader sam ją zdjął, a następnie gorączkowo dał znak ratownikom, którzy właśnie przybyli na miejsce katastrofy. Niestety Dale'owi nikt już nie mógł pomóc, bo okazało się, że zginął na miejscu i praktycznie nie było szans na to, żeby przetrwał ten em, wypadek. Schrader dopiero po latach przyznał się, że w sumie od samego początku, gdy tylko podszedł do samochodu swojego przeciwnika, wiedział, że w żaden sposób już mu się nie da pomóc, ale po prostu nie chciał być osobą, która ogłosi całemu światu śmierć swojego przeciwnika. Tory wyścigowe nie powinny się kojarzyć tylko i wyłącznie z wyścigiem samochodowym, bo nie zapominajmy, że również są tory saneczkarskie. I właśnie na takim torze zdarzył się kolejny śmiertelny wypadek, gdzie teoretycznie można by pomyśleć, że nie jest to w sumie jakiś sport o wysokim ryzyku, no bo przecież ym, zjeżdżając po takim torze, no nic wielkiego stać by się nie mogło. Jeśli wszystko jest dobrze zabezpieczone, no to nie grozi nam jakieś super bez-, niebezpieczeństwo. Cała sytuacja miała miejsce podczas rozpoczęcia Igrzysk Olimpijskich. Tyle, że były to jeszcze przygotowania. I tym sposobem jeden z zawodników, Kumaritashvili, wywrócił się na ostatnim zakręcie toru, gdzie nawet najlepsi osiągają prędkość około stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. On jechał około sto czterdzieści kilometrów na godzinę, ale ta wywrotka, którą, której niestety nie udało mu się uniknąć, miała fatalne skutki. Gruzin przekoziołkował przez barierkę i uderzył w stalowy filar stanowiący część konstrukcji zaplecza toru. Ekipa ratunkowa była przy dwudziestojednoletnim zawodniku po kilkunastu sekundach, ale mimo błyskawicznego przewiezienia go do szpitala i reanimacji Gruzin zmarł. Jego obrażenia okazały się po prostu zbyt poważne. I dużo osób, które akurat były wtedy na miejscu, mówią, że nie widziały nawet samego wypadku, no bo stały tyłem, ale gdy tylko usłyszały huk i się odwróciły, no to Gruzin już leżał poza torem, poza barierką, totalnie wypadł z trasy i uderzył w słup w miejscu, gdzie bandy po prostu nie zostały podwyższone. Do tragedii doszło na kilka godzin przed ceremonią otwarcia igrzysk. Muszę Wam jednak wspomnieć, że ten tor saneczkarski, na którym doszło do tego wypadku, jest to najszybszy tor saneczkarski na świecie. Dużo zawodników po usłyszeniu o takim poważnym wypadku zaczęło się zastanawiać, czy w ogóle brać udział w tych igrzyskach, bo jak sami mówili, no naprawdę bali się zjeżdżać po tym torze, bo jest on naprawdę niebezpieczny i sami odczuwali to, że po prostu nie panują nad prędkością, którą tam osiągają i mówili, że czują się wręcz jak takie kukiełki, które nic nie mogą zrobić i tylko zjeżdżają w dół. Kolejny wypadek również miał miejsce na torze i dotyczył Ayrtona Senny. Po wcześniejszym zderzeniu dwóch kierowców na torze wyjechał na tor również samochód bezpieczeństwa na czas usuwania szczątków rozbitych samochodów. Bolidy podążały za nim przez pięć kolejnych okrążeń. Na szóstym okrążeniu samochód bezpieczeństwa zasygnalizował, że zaraz opuści tor i wyścig zostanie wznowiony. Jednak na siódmym okrążeniu jedna z kamer zaobserwowała nagłą zmianę kierunku jazdy bolidu Senny i to, jak uderzył w betonową barierę znajdującą się na zewnętrznej stronie zakrętu. Z zapisów wynikało, że Senna opuścił tor z prędkością ponad trzysta kilometrów na godzinę, a w chwili uderzenia w barierę, niespełna dwie sekundy później, prędkość wynosiła już niecałe dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. Bolid zatrzymał się na skraju toru, a Senna pozostawał bez ruchu, chociaż jego głowa przez chwilę było widać taki moment, że się jakby poruszyła, tak drgnęła, dawało to już jakieś złudne nadzieje, że może jednak nic strasznego się nie stało.
No ale niestety okazało się, że Senna nie przetrwał tego wypadku, no i poniósł śmierć praktycznie na miejscu. Medycy próbowali go jeszcze ratować, a wokół bolidu dało się dojrzeć naprawdę dużo krwi, co zresztą zarejestrowały kamery. Przejdźmy teraz do drugiego w tej czarnej top liście wypadku. A ten wypadek dotyczył akurat drużyny futbolowej. I tutaj też można by pomyśleć, że przecież co takiego się tam może zdarzyć. Otóż był to chyba jeden przypadek na milion, bo trzeba mieć chyba naprawdę wielkiego pecha, żeby kogoś coś takiego spotkało. A mówimy tu o zadziałaniu siły wyższej, czyli po prostu o śmiertelnym uderzeniu pioruna. Piorun ten zabił jedenaście członków kongijskiej drużyny piłkarskiej i zranił kilkadziesiąt osób podczas weekendowego meczu. Piorun zmiótł praktycznie wszystkich graczy w drużynie. Lokalni śledczy obwinili czarną błyskawicę, ponieważ żaden z graczy drużyny przeciwnej z pobliskiej wioski nie odniósł kontuzji. Czarnoksięstwo jest często używane w regionie w celu wpłynięcia na mecze piłki nożnej, a tutaj akurat był taki przypadek, że akurat jak mecz trwał i gdy akurat uderzył piorun, no to był remis jeden jeden. Według raportu ponad trzydzieści osób, w większości stojących na uboczu, zostało rannych przez piorun, ale uważa się, że żaden z urazów nie zagrażał ich życiu. Także tutaj ewidentnie mamy do czynienia z przypadkiem, gdzie nie jedna osoba doznaje naprawdę poważnego wypadku, ale taki pech sięga całą drużynę, która no niczego się nie spodziewała i wydawałoby się, że uprawiała sport, który nie wiąże się z wielkim ryzykiem. Ale zdecydowanie numer jeden należy do katastrofy, która odbyła się w dziewięćdziesiątym piątym roku i nazwano ją katastrofą w Le Mans. Dlaczego to ona jest numerem jeden? Z prostej przyczyny. Tutaj nie tylko jedna osoba miała wypadek, albo tak jak przed chwilą cała drużyna, tutaj znacznie więcej osób ucierpiało. Może słyszeliście o tej katastrofie, dawajcie znać koniecznie w komentarzach, ale dla tych, którzy nie słyszeli, postaram się to streścić. Podczas wyścigu miał miejsce wypadek Pierre'a Leveqa jadącego w Mercedesie. Poza kierowcą zginęło w tym wypadku również aż osiemdziesięciu dwóch widzów, a dalszych sto dwadzieścia odniosło rany i obrażenia. No ale jak się to zaczęło? Przez pierwsze dwie godziny wyścigu trzej kierowcy, Castellotti, Hawthorn i Fangio, przewodzili na przemian stawce. Ale na trzydziestym trzecim okrążeniu naprzeciwko głównej trybuny Hawthorn niespodziewanie podjął decyzję o zjechaniu do boksu i zaczął hamować. Zaskoczony tym jadący za nim Lance McLean w celu uniknięcia kolizji wykonał gwałtowny skręt w lewo, nie widząc, że z pełną prędkością pędzą tuż za nim dwa Mercedesy, którymi kierowali Levegh i Fangio. Levegh w ostatniej chwili uniósł rękę, by ostrzec Fangia, po czym uderzył w McLeana z prędkością ponad dwieście kilometrów na godzinę.
Jego pojazd został natychmiast wyrzucony w powietrze, uderzył w szczyt wału ziemnego przed zatłoczoną trybuną i roztrzaskał się. Kierowca zginął na miejscu, a silnik i fragmenty karoserii zabiły wielu widzów, przy czym jeszcze pokrywa silnika, wirując z ogromną prędkością, zadziałała jak nóż gilotyny i spowodowała jeszcze więcej szkód. Widok ten na pewno nie należał do najprzyjemniejszych, a podejrzewam, że nikt z fanów, którzy byli na trybunach, nie spodziewał się takiego zakończenia, ani w ogóle takich atrakcji, kupując bilet. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podobał taki odcinek, czy interesują Was ciekawostki sportowe, czy chcecie więcej takich odcinków. Jak tak, to piszcie w komentarzach. Dawajcie znać, który wypadek Waszym zdaniem był najniebezpieczniejszy, a my widzimy się już w środę o godzinie szesnastej w kolejnym odcinku, także do zobaczenia. Cześć!